Szanowni Państwo, siedemnastego grudnia to co roku bardzo istotny dzień dla energetyki, ponieważ w tym właśnie dniu prezes, a dokładnie pani prezes w tym roku Urzędu Regulacji Energetyki zatwierdziła nowe stawki na sprzedaż i na dystrybucję energii elektrycznej. Również zatwierdziła gaz. Jakie mamy informacje? Jeżeli chodzi o sprzedaż energii elektrycznej, to ona dla odbiorcy indywidualnego spadnie o jeden procent, a konkretnie o pięć złotych na stawkę cztery dziewięć pięć, co jest zbieżne z tym, co powiedział pan minister Motyka. Jeżeli mówimy o gazie, to jest spadek o jeden przecinek siedem procent, więc również ta zmiana ma miejsce. Natomiast jeżeli mówimy o dystrybucji, już tak kolorowo nie jest, ponieważ dystrybucja wzrośnie, wzrośnie o siedem przecinek sześć procent dla odbiorcy indywidualnego i o kilkanaście procent więcej niż się spodziewałem dla odbiorcy biznesowego. Spółki reagują w ten sposób, że giełda rośnie, wszystkie spółki dystrybucyjne rosną. Polecam śledzić to, co się dzieje na stronie Urzędu Regulacji Energetyki i porównywać ceny z tym, co miało miejsce wcześniej. Pozdrawiam serdecznie.